Cześć wszystkim, tu Yoto Mama, przychodzimy do Was z kolejnym vlogmasem, vlogmasem numer dwadzieścia trzy. Życzymy wszystkim miłego dnia, zostańcie z nami.
Odi Aisha.
Słuchajcie, mamy tutaj e, trochę zmian, dziadki od orzechów, udekorowane schody.
I
Majusia, jak tobie się podoba?
podoba.
Pięknie jest. A teraz ubieramy buty i jedziemy do kina. Majusia, na co jedziemy?
Na wąkę.
Tak, słuchajcie, wczoraj czy przedwczoraj Elias znów z tą piłką i wydaje mi się, że rośnie nam Maja koszykówkarz. Wczoraj czy przedwczoraj, Maja, oglądaliśmy pierwszą część Wonki na Netflixie. Jak to?
Ja na pierwszy.
Fabrykę czekolady, tak?
Przedwczoraj.
Tak, więc teraz postanowiliśmy, że chcemy też zobaczyć tą drugą, Aisha. Eliaska nie widać.
Zrób okej tam, ciebie robi, robi.
Oj, o, o, Elias, Elias, rób okej, będziesz... No.
Dlaczego ja?
Ty, ty i ja. Dawaj, dawaj, prowadź, Eli, szybko! O no!
Ja jestem żółta. A jeszcze ja jestem nie.
Wypadek robię.
Aisha, ty póki co wygrywasz!
Nagrywaj szybko, Aisha trafiło tam.
Słuchajcie, tak, poleciała piłka. Co ty, tu nie można chodzić? O, Aisha! Dawaj, i jeszcze drugą daj od razu.
Znalazła.
Tak, dwie od razu.
Proszę pana, proszę pana, tu.
Słuchajcie, nadszedł ten dzień. Mamy dwudziestego trzeciego grudnia i Mesio nareszcie demontuje trampolinę. Nie mamy ani deszczu, ani śniegu, jest ogromny wiatr i nam się wydawało wczoraj, że ta trampolina po prostu może odlecieć, bo faktycznie ona już się ruszała. I wydaje mi się, że właśnie ten dzień jest taki sprzyjający, że musimy to zrobić, zdemontować tą trampolinę i może będzie dobrze. Słuchajcie, była mini przerwa od nagrywania, ponieważ przyszła mama Tosi Janka i y, dostałam prezent. A w tym czasie Mesio naprawdę prężnie działa. Mam nadzieję, że nasza trampolina będzie uratowana. Słuchajcie, mamy już godzinę szesnastą i chyba mamy trochę śniegu. Nie za dużo, ale jest. Aisha, Aisha, cieszysz się? Co tam masz, pokaż. A, to steady kupiliśmy wtedy, tak?
Tak.
Słuchajcie, Aisha już się nie może doczekać. Za chwilę jedziemy do manufaktury. Może zdążymy do Mikołaja. Mamy taką chatkę piernikową. A, piernikową krainę, tak? Czy coś takiego?
Tak. Nie mogę tego otworzyć.
<laughs> Widziałam. O, czekaj, a, dzisiaj słodycze. Bajecznie, lubisz?
Bajeczny! Nie było, nie było, nie było.
Dobry?
A nie, był, był.
A nie, był, ale był dobry?
Tak.
Okej, ślimaków ile tam masz?
Yy.
Pięć? Czyli wszystkie, mówiłam ci, że pięć sztuk, a ty mówiłaś, że nie.
Dobra, ci pomogę, ale na pół wtedy, bo ja ci pomogę.
Co?
<laughs> A jutro, słuchajcie, dwudzieste czwarte okienko i to już jakiś kosmetyk.
Największy.
Dobra. A ty, czekaj, ty otworzyłeś... A, nie wszystkie. Pomóc ci?
No.
Swoimi paznokciami? Nareszcie chociaż dotknęłam tych kalendarzy. Oj, przepraszam. To jest żelek. Nie, rol, rol, rol.
Że...
Wow!
A ja.
Aisza, odejdź!
On będzie jechał, tak.
Fajne to? Ile ludzi? Ja widzę, ile ludzi. Jesku, oddasz mi moją opaskę? To był taki mały szpagacik, tak? Nie wiem, czy zdążymy? Jest kolejka, jest, Aisza, chyba jest. Jest, już nie może się doczekać.
A, a będziemy mogli pierdniczki?
Tak, zobaczymy, jeśli będzie jeszcze otwarte, tak? Elias, uśmiech! To będzie naprawdę cudowna pamiątka, zobaczcie, nie wiem, czy widać. Słodziaki! O, ale super, naprawdę. Fajnie wyszło.
No?
Tu wszyscy, naprawdę super. O, to jest ogromny pierniczek.
Tak.
Od razu go nie zauważyłeś, prawda?
Mesia.
Coś miesza, tak. Idziemy dalej.
Tak. Tam już widziałam. Tam e, dziewczynka wzięła prezent stamtąd i rozpakowała.
A, ona chciała.
To tutaj.
<laughs> Ale słodko. Fajnie gotują, tak?
Fajnie.
Ty gotujesz tutaj?
To ja jestem tym.
Który? Z tym wałkiem? Tak? Mysiu, ja nie rozumiem tylko jednej rzeczy.
Co?
Zobacz, wy wszyscy macie czerwone sweterki. Aisza, Maja, Eliasek, ty. I tylko ja zielony. Jak to, <laughs> jak tak wyszło?
Chyba, że jesteś nie nasza, z naszej rodziny.
Jak nie z waszej rodziny?
Bo jesteś bossem.
Bo jestem bossem.
Bo potem, bo nie musisz, bo nie musisz, nie masz ląca.
<laughs> Co? Czy rączek nie mam?
Jesteś lisicą.
Jestem lisicą? W Tigerze znalazłam różowe domino, akurat dla Mai, prawda? Maja bardzo chciała mieć domino i tu akurat tak się trafiło, że jest różowe. Więc jakby podwójny plus.
<gasps> Paznokcia zgubiłam.
Aisza.
A, to jest.
<laughs> Słuchajcie, Elias oddał mi moją opaskę i znalazłam też dla niego taką fajną książeczkę. Zobaczcie. Zaraz, zaraz pokażę. A, tu. Już na pierwszej stronie. Wydaje mi się, że Elias będzie zachwycony. On uwielbia wszystkie pojazdy, straż pożarną. Tutaj też coś się rusza, nie wiem też. O!
Proszę.
Czekaj. Te, co?
Proszę.
<laughs> To się nazywa zakupy przed świętami. Kupiliśmy chrupki dla Eliaska w Rossmannie, słuchajcie, są takie mini promocji. Aisza wzięła jakieś takie chipsy hot chili, tak?
Nie wiem, co jeszcze kupimy. Może jakieś orzeszki takie dobre?
Są bez cukru i wegańskie. Wegańskie.
A jeszcze już jest w temacie. Wszystko obczaiło, fajne. Weźmiemy te może te kakaowe.
I te też są kakaowe.
Dobra, no to wiesz co, tylko nie pokazujmy tacie, bo... Słuchajcie, też ostatnio zrobiłam takie duże, fajne zakupy w Auchan chyba. Też na tym dziale bio i kupiłam różne ciasteczka, też bez cukru, z jakichś dobrych mąk i no Mysio nam to zjadł w jeden dzień. A ja myślałam, że minimum na dwa tygodnie wystarczy. Idziemy?
Co kupujesz tam?
Co kupiłam? To, co, czego, to, kupiłam to, czego nie możesz zjeść w jeden dzień.
Pokaż.
No, musisz rozciągnąć na dłużej. Nie, tam jedzenie jest. Eliasku, zobacz. Widzisz?
To?
Fajne?
A jest.
Tak. Dobra, tu paluszek. Zobacz.
A to?
Tak, będziemy czytać? Cieszysz się, Maja? Chciałaś, tak?
Mamo, mogę paść.
<laughs> Wielbiciel barszczu. Słuchajcie, Elias to tylko zupy, zupy, nie? A tu chyba tylko e, takie ogromne opakowanie, nie? Chyba nie można otworzyć.
Mhm.
Nie, Elias, tu mniejszy też nie to. Kupimy później w Lidlu. Eliasku, dobra?
Mamo, spytaj się u pani.
Nie, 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 nie można otwierać.
Ja nie mam drzwi, więc to pokazuję.
Ja nie o drzwiach mówię, dobra. Dobra, bierzcie i to. Ale słuchajcie, teraz święta są, my już na Sylwestra się przygotowujemy. Zobaczcie, w ostatni dzień, tak samo jak w sumie rok temu, wszystkie dekoracje w Makro są o wiele, wiele taniej.
Zapraszam was na nowy filmik um, z pierniczkami.
Spier- y, a my mamy taki filmik z pierniczkami, czy będzie?
Będzie.
Maja ostatnio jest taka zaangażowana, zobaczcie, zapraszam was na nowy, na nowy filmik, świąteczna łapka w górę, tak?
Świąteczna łapka w górę. Tak.
Różowa czy czerwona?
Um, ten, świąteczna.
Świąte, po prostu świąteczna.
Mogę wam coś powiedzieć? Na ten filmik świąteczny to musimy to kupić. No co, będziemy z wami gotować?
<laughs> Gotować będziemy. Piec raczej, ciasteczkę.
Więc.
Widzisz, Mysiu? Gdybyś go naprawił, jeśli teraz on kosztuje trzysta sześćdziesiąt dziewięć, no to jeśli kupimy trzy sztuki dekoracji, to będzie minus sześćdziesiąt procent, to ile? sto pięćdziesiąt złotych max.
To kupujemy, to kupujemy, ja chcę to do pokoju sobie. Yy, i,
<laughs> A jeśli już...
Ale... E...
I tą choinkę.
No właśnie, chyba trzy sztuki różnych.
I drugą też choinkę.
Mi się tak wydaje. Chyba że to musi być jednakowe, trzy sztuki jednakowe. A tu nie jest, widzisz, zaznaczone, nie?
Tata ma wszędzie swoich kolegów.
Słuchajcie, chwilę nas nie było, przychodzimy, a tu Mesio już z kimś rozmawia, Elias rozmawia i ten pan...
No to idziemy. Mama, my idziemy po zabawki z Mają.
Dobra, i ten pan chciał rozmawiać z Mają, a, Ma...
Mamo, my będziemy uważać na tym.
a Maja mówi, ja nie przyszłam tutaj rozmawiać. <laughs> Naprawisz mi go?
A co tam się psute jest?
To ten mój synek.
Zepsute?
Synek.
O, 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 to zobacz.
To nie ja, to nie ja, ja tak.
Co, co spadło, to kupujesz.
<laughs> Ale to jest ciężkie ogólnie to.
No.
O.
Ja chciałem tego właśnie wziąć. To padło się co?
Nie wiem, dasz radę to naprawić?
A co jest uszkodzone?
<laughs> Masz do następnych świąt, masz cały później jak coś rok, no to naprawisz go. Może.
A tutaj jest
No on ma działać. A nie wiem właśnie, on od prądu działa.
do prądu. Do prądu chyba.
Może po prostu nie jest nawet kompletny. Jak myślisz?
Patrz z dół.
O, zobacz, to, no, a to działa? Nie.
A, tam jest. To trzeba podłączyć do prądu. Akumulator trzeba. Te, nie. E...
Co spadło, to kupujesz. Rusza się.
No.
Słuchajcie, <laughs> Mesio chce kupić taką choinkę, ale ja zauważyłam, że zobacz, na wysokość siedemset osiemdziesiąt centymetrów, czyli niecałe osiem metrów, osiem metrów do góry.
siedem metrów. No.
No to czyli ile? Licz.
Nie, lepiej dwa metry.
Nie, no za dużo będzie, no co ty? Nie.
Jeden metr w wysokości,
To my tego nie, no my nawet takiej drabiny nie mamy.
w wysokości dachu.
Naprawdę?
Mówię, że tego kupujemy do jego pokoju.
Co? Kogo? <laughs> Elias tak jak ja lubi e, ogólnie dziadków do orzechów. Tego i co z tym będziesz robił z nim?
On będzie je
Gdzie? Gdzie on będzie mieszkał?
w naszym domu.
W naszym domu! E, słuchajcie, zmieniliśmy lokalizację. Jesteśmy teraz w Lidlu. Co jest, Eliasku?
A mogę kupić litru paść?
Barszcz możesz, tu na pewno znajdziesz barszcz, tak.
A może siano?
<laughs> Makro nie kupiłeś, no to tutaj kupisz. Idziemy.
Masło tu.
Tak, idziemy, idziemy. Widzisz, no, udało się. Tak? Duże opakowanie bierzesz, czy szukamy jakiegoś mniejszego? Może być? To takie same, Elias.
A mogę?
Dwa? Nie, jedno. Majusia, widzę, że jesteś smutna, ale mam pomysł. Za kilka dni zrobimy sushi w domu. Chcesz? Tak? No to słuchaj, musimy kupić e, awokado.
Awokado już.
Tak, awokado już mam. E, ogórki, łosoś. Co jeszcze? Coś tam jeszcze było, nie wiem. O, <gasps> taki serek jak Filadelfia. Tak? I sos sojowy.
Zrobimy świąteczne przepis na TikToka.
Kiedy?
Jutro rano.
<laughs> Jutro dwudziesty czwarty już wyszło. Ale ty naprawdę, <laughs> naprawdę na czas wszystko robisz. To dwa tygodnie temu mini.
Tak.
Teraz najpóźniej, dwa tygodnie temu to trzeba było robić. A nie teraz.
Gdzie są te jogurty?
Już nie pójdzie raczej taki przepis.
Gdzie są te jogurty?
Pójdzie, pójdzie.
Słuchajcie, tu są nasze ulubione deserki. To jest tapioką. A z chia ogólnie też sporo deserków robię w domu, ale z tapioką no to nie, więc e, zazwyczaj kupujemy więcej tych z tapioką. Brokuły bierzemy?
Tak, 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 tak.
<laughs> U nas wszyscy lubią.
Maja, nie wybieraj.
<laughs> Słuchajcie, nie miałam pojęcia, że domino to jest taka fajna gra. My tutaj już gramy, nie wiem, który raz, piąty? Ale jak Mesio dołączył, to zaczęła się jakaś masakra.
Trzeci, nie. Czwarty, czwarty raz.
Ja double sześć, ja zaczynam.
O!
Ja nie mam dobry sześć.
Mogę ja?
Bo my tak z dziewczynami grałyśmy na luzie, ale jak dołączył Mesio, no to się zaczęła rywalizacja.
Nie, teraz Aisha, Aisha teraz. Masz.
I Mesio już tutaj walczy, walczy.
Przepraszam.
Pięć albo sześć, a cztery albo sześć.
To teraz ja. Zaraz, jeszcze nie mam do końca, czekajcie. E, sześć albo cztery, tak?
Mamo, teraz twoja kolej.
No wiem, już, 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 już. Cztery albo...
Sześć.
Mm, dobra. Cztery.
O!
Zero albo sześć.
Ja!
Ty masz?
Majusia? Masz coś?
Sześć.
Sześć. Wow.
Zero albo zero.
<laughs> Coś zaraz. Co będzie, co będzie? No mów.
Jeżeli...
Wow. Trzy albo zero, Aisza.
Trzy albo zero.
Mhm.
Trzy.
Pięć albo zero. Nie jestem pewna, czy coś mam. Trzy, pięć, pięć albo zero. Cztery albo zero. Zero albo cztery.
Cztery albo zero.
Ja nie pas.
O, Mesio chce za wszelką cenę wygrać.
Chociaż, chociaż, chociaż to.
Zero, zero, e, tak wiesz, na boczku. O tak. Zero albo cztery. No serio?
Pas?
Pas, pas.
Maja.
Mesio, ile ci zostało?
Zero albo zero. To ja mam.
Maja, cztery albo zero. <laughs>
Pas.
Nie, Maja, on nie może wygrać.
Raz, dwa, trzy.
No dobrze powiedzieć.
Nie, nie może być.
Tata podlicza, tata podlicza, tata.
Cztery.
Mamo, to to to, to liczy.
No właśnie, właśnie Mesio, dlaczego ty liczysz?
I, i powiedział, pokaż, pokaż.
No właśnie, on, bo on chce wygrać.
Teraz ty masz. Teraz.
Mamo, teraz... Dobrze, teraz Maja.
Nie pozwólmy tacie wygrać.
Proszę.
Dziewczyny działają razem, tak?
Mamo, ja już zrobiłam. Jedną.
Brawo, brawo. <laughs> Pas? Pas. <laughs>
Ha, ha, ha!
Zero albo jeden. Trzy albo zero, tak? Mm, trzy.
Trzy.
Ma.
Trzy albo zero.
Albo zero.
Brawo, Maja. Sześć albo zero. Pas. Nie?
Dobrze.
I?
Wygrałam!
Nie, Aisha, Aisha, nie.
No co, co? Mesio się kłóci i mówi, że to Aisha, Aisha nie poprawnie gra.
A ja poprawnie
Mesio, liczy się zabawa, zabawa, nie rywalizacja. On cały czas tylko on chce wygrać. No co ty?
Mamo, a jeszcze raz.
A ja wygrałem.
Oczywiście.
To jest w ogóle.
Mesio zawiedziony.
Przyszły wczoraj i zaczęli wygrywać mnie, który grał bardzo dużo tej dominu. Raz Maja, raz Aisha.
Kochani, kończymy już na dzisiaj. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów. W sumie już będzie ostatni vlogmas. Do zobaczenia. Pa, pa!